Przepraszam, że przeszkadzam ci w oglądaniu, ale mam ciekawą propozycję. Słyszałem, że szukasz dobrze dopracowanego serwera roleplay. Tak składa się, że GRANDRP spełni twoje najskrytsze oczekiwania, a w razie problemu administracja zawsze posłuży ci pomocą. Nie czekaj, tylko dołącz już dziś. Naszego Discorda masz w opisie filmu.
Siema Kwekwe.
A, sorry, ja nie Kwekwe.
O kurwa!
Ja jestem bratem Kwekwe.
Jaki? Kwakwa?
Nie, Jimmy Hua Kumapua.
Kumakua bua.
Nie, Jimmy Hua Kumapua.
Mamy dwóch gnomów na mieście, tak?
Gnomów, a co to znaczy gnomy?
No, że to tak samo się ubieracie jak te gnomy, gobliny.
A, bardziej by powiedział plemięskie barwy, no ale...
Jakie kurwa?
Syn Będzie.
Plemienie czego? Świętego Mikołaja?
Ale zajebiście.
Ten jaki wjazd robi. Cześć, baby.
Czekałem na ciebie. Tak długo. Pani Basi.
Do widzenia, do widzenia.
Dobra, grunt, że wyjaśniona sprawa. Jeszcze raz kłe, dzięki.
Nie, nie ma sprawy, przecież to kurwa trzeba nawet.
Dzięki, Kłekłe, piąteczki.
Trzymaj się, piąteczka, zdrowie, chłopie.
Dzięki, fuj. Uratowałeś mi życie, nie zapomnę tego.
No, trzeba sobie pomagać. Powodzonka, trzymajcie.
Trzymaj się.
No,
Wow! Rozjebany. Zobacz, czy on żyje, zobacz, czy on żyje, czy nie.
Nie wierzę w to.
No chyba cię popierdoliło tak na ostro, przecież tak można przecież się wpierdolić w ogóle. Nie.
No widzisz, wymiar.
Alarm non-stop był praktycznie.
Kali 2, Kali 1, Kali 3,
Ale byłeś z nią
Nie.
<laughs> Kali 6, 9, Kali
Ona mnie pragnie, ja wiem. Ale ja się nie dam.
Ona pragnie wszystkich.
Kali 7, 4,
Nie, kłam mnie bardziej.
Ciebie najbardziej?
Kali 2, Kali 3, Kali.
Nie wiem, czy...
Strolujemy trochę.
No i tam imię i nazwisko.
No to musisz spróbować, że tak powiem, Zamoczyć górę, no.
jeszcze i wtedy elegancko sobie Kali zanotować.
Tylko uważaj, bo to wiesz, cholera jasna.
Alarm.
Dobra.
O, i elegancko.
Co to?
Dzięki,
Miła służba życzysz.
Jak co?
No, siemać.
Jak ta twoja aplikacja ta tik, tik. A, jest.
Mogę prowadzić, oficerze?
To radiowoza być, to być.
Ale co, mam po prostu tak nakurwiać tak non-stop bez tak żadnego tego?
Dobra, jedź.
Cynk.
Co ty kurwa masz ten? Dlaczego ci
Mam aplikację. Mam aplikację.
A to weź pobluźnij teraz.
Co?
Pobluźnij.
Idziemy? Dawaj, dawaj.
No na przykład jak się tutaj normalnie tak na pełnej to naprawdę będzie trudno mnie po chuju zrozumieć.
Kurwa.
Cynk.
Dobry.
Cynk.
O ty kurwa. To ja bym musiał, to mnie w ogóle by nie było słychać, tylko by było pip, pip, pip.
<laughs> Cynk.
No ty, ale z tą tylko to uważaj, bo słyszałem, że wiesz, siadasz na pępku i nogi moczysz. Także wiesz, jakbyś tam miał okazję zamoczyć ogóra, to ty najpierw sprawdź, czy tam kuźwa, wiesz, nie ma jakiegoś biwaku w środku, kurwa.
Andrzej.
Albo grilla.
Masz pająka.
Cię wciągnie i będziesz kurwa tydzień tam siedział.
Andrzej,
A jak z nią gadałem, jak chodziła, to było takie echo. Ale to takie było takie top, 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 top.
No. No, dokładnie.
Cynk. Było.
Że a myślisz, że dlaczego tak chodzi i ściska nogi w kolanach? Żeby jej wątroba nie wypadła.
Budka. Wybuchła.
Możliwe. Bałem się. I później mnie podnieśli. Miał zakładnika. Pierdolił się na ten, na główny. Strzelił do kogoś, że się rozjebał. Później ktoś do niego strzelił. I jestem tutaj.
A kto strzelił?
Skitu nie wiem. Leżałem cały czas głową w dół.
Dobra.
Jak flag, sorry.
Jak ktoś się przypomni, to zgłosić się na policję.
Nie ma problemu.
No, miłego i ostrożności.
Ja wolę z nim solóweczkę jak prawdziwy mężczyzna wyjaśnić, a nie.
Kłe, ale tak z 20 lat temu prawdziwe solóweczki się skończyły, ty przyjdziesz sama, oni z kolegami w 20.
No wiem, dlatego mu proponuję, żeby kurwa zachował się jak mężczyzna, a nie jak kurwa miękka fryta.
To teraz działa tak.
Miękka fryta.
Oni mówią, że chcą jeden na jeden.
Bez kitu próbuję.
Wielkie gangusy są, no.
Dlatego mu zaproponowałem solóweczkę, kurwa. Ale że jest miękką frytą i boi się wyjść na solóweczkę i jest pizdeczką.
Na rozbrojenie bomby. Osoba tutaj na Zabezpieczcie, żeby nikt nie podchodził do osoby tutaj na środku ulicy. W momencie, gdy się ruszy, może bomba wybuchnąć.
133 podjadę się przebrać.
Spokojnie, proszę pana, wszystko będzie dobrze.
To znaczy, wiesz, zazwyczaj to...
O, głowa.
Ała.
Będzie dobrze.
No i wysadziłem w chuj.
Dzięki Benej za 11 miesięcy, prawie roczek.
Jedziemy w kierunku Little Seoul, Innocent Boulevard.
No ty kurwo jebana, cheaterska skurwysynu pierdolony! Matkę ci kurwa będę jebał kurwa od rana do wieczora. Nie denerwuj mnie nawet.